Dzień dobry, biało-niebiescy kibice. Mamy pytania, czas więc na odpowiedzi, a naszym gościem jest dziś Marcin Flis. Cześć Marcin.
Cześć, witam wszystkich.
Gotowy, żeby cię trochę przepytać?
Gotowy, gotowy. Zobaczymy, co tam masz dla mnie.
Dobrze, to pierwsze pytanie od kibiców. Takie, no, no rozkręcenie się. Kto zaraził się pasją do piłki i jak to się stało, że zacząłeś nią kopać?
Na pewno mnie zaraził tata pasją do piłki, bo on też grał w niższych ligach u nas na Lubelszczyźnie. Bardziej w, na terenach tam, gdzie mieszkał, więc to były niskie ligi, ale no on, on bardzo lubi, lubi piłkę nożną i to, to on na pewno nakierował mnie na, na tą piłkę.
A się tak dopytam, jak na Lubelszczyźnie to w jakim tam klubie gdzieś tam sobie kopał?
On grał, akurat nawet jest jednym z założycieli klubu u mnie na mojej wiosce, to jest Stok Zakrzówek, więc tam, gdzie ja zaczynałem też pierwsze kroki, to właśnie tata był jednym z założycieli nawet tych klubów, także, znaczy tego klubu, także
To jest ten Zakrzówek tam niedaleko Kraśnika, tam te okolice?
to są te okolice dokładnie, tak.
No to ja w Kraśniku do szkoły chodziłem.
O, no to widzisz, to bardzo blisko mnie.
<laughs> Więc gdzieś tam w te same okolice uderzaliśmy. E, dobra, powiedz mi, a kiedy pierwszy raz sobie tak pomyślałeś, że kurczę, jednak z tej piłki to może to być jednak to, co chcę robić w życiu?
To myślę, że taki pierwszy moment mógł być wtedy, jak dostałem pierwsze powołanie na kadrę, kadrę Polski, bo oczywiście wcześniej były, były kadry wojewódzkie, ja też wyróżniałem się na tle swoich rówieśników w tamtym czasie, więc to też mogły być przesłanki do tego, że, że no w tej piłce może mi pójść dobrze, chociaż ja też wiedziałem, że wielu zawodników było dobrych w wiekach juniorskich, a później gdzieś jednak oni przepadali, więc no myślę, że takim momentem mogły być pierwsze powołania do kadry, kadry Polski i myślę, że to mogło być wtedy.
To jeszcze też dopytam od razu, a jak wspominasz właśnie to pierwsze powołanie, jakby to wiadomość, że zostałeś powołany.
No to w, w, oczywiście był świetny czas, bo no dla mnie, dla chłopaka z, z małej wioski dostać takie wyróżnienie, no to było naprawdę coś, coś wielkiego, bo znaleźć się w gronie jednych z najlepszych w Polsce zawodników, no to było coś wyjątkowego, więc no na pewno bardzo się cieszyłem i byłem z tego bardzo dumny.
A będąc dzieckiem, jakiego miałeś idola, na kogo tam się wzorowałeś, patrzyłeś, tak wiesz?
No ja w ogóle w wieku, do wieku juniorskiego, no to byłem, grałem na pozycjach ofensywnych i byłem głównie napastnikiem, więc wzorowałem się na Ronaldo, Brazylijczyku, i to była taka, tak, ten z grzywką nawet miałem, miałem taki epizod, że kazałem swojej mamie obcinać żeby obcięła mnie tak jak, <laughs> tak jak wygląda Ronaldo.
Tym z grzywką.
Wygląda, wyglądałem fatalnie, ale, no ale wtedy, wtedy wzorowałem się na nim bardzo i no to był taki idol, myślę, wtedy.
E, Okej, masz gdzieś to zdjęcie?
Musiałbym poszukać, ale nie wiem, czy mam. Na, na, na swoim telefonie na pewno nie mam, ale w jakichś archiwach domowych to myślę, że mogłoby się znaleźć to zdjęcie gdzieś. Muszę kiedyś poszukać, bo, bo to było śmieszne na pewno.
<laughs> Czyli kiedyś będziemy, kiedyś będziemy mogli pokazać to.
Jak znajdę, to, to nie ma sprawy, podeślę, ale no to było trochę komiczne, jak patrzę teraz z perspektywy czasu.
A jeszcze dopytam się tego Ronaldo, no bo też to, to mój idol, bo grał w Realu, ale którego Ronaldo? Ronaldo w Realu, Interze czy w Barcelonie?
Nie, no to były, były czasy Realu Madryt, więc tak, tak, więc to była ta ekipa z, z wielkimi gwiazdami w Realu, więc to był, to był ten okres.
Galacticos.
Ja, ja wtedy, wtedy oglądałem najwięcej jego meczów i też zaraziłem się troszkę tym Realem Madryt.
Okej. Okay. A jaki byłeś uczniem? Pilnym i grzecznym, gdzieś, czy raczej gdzieś tam bocznym wyjściem ze szkoły?
To znaczy, to, to były dwa etapy, trzeba powiedzieć, bo no pierwszy etap, powiedzmy podstawówka i, i pierwsze klasy gimnazjum, no to nie byłem pilnym uczniem, ale byłem trójka, czwórka, zdarzały się jakieś tam piątki, ale to, to już, już był czas, gdzie oczywiście zachowanie zawsze, zawsze miałem, miałem dobre i z tym nie było problemu. Dopiero w liceum i ostatnie, ostatnia klasa gimnazjum, no to już, już było tak, że ja w tej szkole mniej byłem niż, niż uczęszczałem na lekcje, no bo to ze względu na to, że ja też miałem już te wyjazdy na kadrę, zgrupowania, więc mówię, no liceum to już w ogóle, w ogóle była bardziej indywidualna nauka niż, niż chodzenie i uczęszczanie do szkoły, bo no nie dało się tego za bardzo pogodzić z piłką, jeszcze, jeszcze zwłaszcza, że ja trenowałem z pierwszą drużyną, więc te, te treningi były zazwyczaj godzina dziesiąta, więc no to były godziny lekcyjne, więc ja od rana już nie byłem w szkole, trening kończył się o powiedzmy o piętnastej wychodziłem z klubu, więc no tak naprawdę nie miałem czasu pójść na tę lekcję. Więc no, można powiedzieć, że, że różnie było z tą nauką, tak.
Różnie bywało. Okej, a jakimi sportami się interesujesz oprócz piłki nożną?
Lubię bardzo jeździć na nartach, więc myślę, że to, to jest taki sport. Też nie mogę powiedzieć, że się nim interesuję, bo, bo nie śledzę Supergiganta czy, czy jakichś innych zjazdów, więc nie mogę powiedzieć, że się tym interesuję, ale, ale ja lubię po prostu uprawiać ten sport poza piłką nożną. Oczywiście w sezonie jest to, można powiedzieć, niewykonalne, ale czasami zdarza się tak, że, że jest jakiś wolny okres i raz na jakiś czas uda się to zrobić.
Kibice też pytają o twoje hobby, co jak lubisz spędzać wolny czas, coś na ten temat, żebyś nam opowiedział.
Chyba nie mam jakiegoś takiego hobby. Raczej spędzam wolny czas z, z żoną głównie, bo tutaj mieszkamy, mieszkamy we dwójkę, więc tak, jeszcze, jeszcze we dwójkę przez, przez moment.
Jeszcze we dwójkę.
Więc myślę, że po prostu spędzanie czasu z, z najbliższymi, bo, bo to jest dla mnie bardzo ważne i, i ja też nie, nie mam takiego hobby, na który, którą by był jakąś moją drugą pasją po piłce nożnej, więc mówię, no, postawiłbym na to, że, że spędzam czas z najbliższymi.
Najbliższymi. A książka czy film?
Miałem taki okres w swoim życiu, że y, czytałem, y, czytałem książki, ale to była, y, był tylko epizod. Y, filmów nie oglądam w ogóle. Y, nawet, nawet żona jest zła, bo jak włączy film, to ja po piętnastu minutach odlatuję i, i później budzę się tylko na końcówce i ona tylko y, mówi, że znowu, znowu, znowu zasnąłeś i, i musiałem sama oglądać.
Tak, tak się zakończyło. <laughs>
Więc y, nie lubię nawet oglądać filmów, bo y, nudzą mnie strasznie. Nie lubię siedzieć też, też w miejscu, więc, więc może to być, może to być tym spowodowane, więc, więc no mówię, no bardziej poszedłbym w stronę książki niż, yy, niż filmu. No mówię, książki bardzo mnie interesowały wcześniej yy, Cobena, więc tak byłem nimi trochę zafascynowany.
Mhm.
Przez moment to był, to był krótki epizod i no myślę, że, że, że książkę bym wybrał.
Okej. Mamy też pytanie z, o gastronomię. Jaka jest twoja ulubiona potrawa i taka, której nigdy więcej już nie zjesz?
Ulubiona potrawę, chyba bym wskazał pad thai. Na jednych z wakacji w Tajlandii właśnie spróbowałem pierwszy raz tą potrawę i później, gdzie tylko była możliwość w Polsce, to zamówić tą potrawę, to oczywiście zamawiałem nawet teraz, mając catering tutaj w Stali. Też jest podobna potrawa do pad thai i, i najczęściej, najczęściej ją wybieram, więc, więc myślę, że to by była ta potrawa.
I od razu
A ta, której nigdy bym nie spróbował drugi raz, myślę, że ostrygi. To było coś, co, coś, co naprawdę od razu mnie odrzuciło i drugi raz tego bym na pewno nie spróbował.
<laughs> nie podeszło.
Nie wiem, niektórzy się tym zachwycają, ale to nie dla mnie, <laughs> niestety nie.
Okej. Okay. Wspominałeś o Realu Madryt. I czy to jest twój klub zagraniczny, któremu kibicujesz, czy jednak jest inny?
Tak, jeżeli miałbym wskazać klub zagraniczny, to Real Madryt, no bo mówię, to się zaczęło już właśnie od, od Ronaldo, później, później gdzieś przez Ramosa, którego też bardzo lubię. W ogóle ta, ta ekipa Galacticos to, to strasznie mnie fascynowała, więc dużo oglądałem wtedy, wtedy meczów Realu Madryt.
Galacticos.
Więc myślę, że Real Madryt no, to, to jest, to jest numer jeden.
Dobra, to ja jeszcze dopytam o ten Real w takim razie. Gdybyś e, miał wskazać e, zawodnika, który ma wykonać rzut wolny, takie, czasami są takie memy, e, Roberto Carlos, Figo czy Zidane, czy Beckham? Który z nich? Komu byś oddał piłkę?
Carlosowi, zdecydowanie, tak, tak, tak.
Carlos. Żeby rozbił mur. <laughs>
Tak, żeby wszyscy się rozbiegali z muru i, i wtedy problem ma bramkarz. <laughs>
Okej. Okay. A powiedz mi, jaki mecz w swojej karierze wspominasz najlepiej, a jaki, o którym w ogóle chciałbyś zapomnieć, gdzieś go wykasować z pamięci?
Wykasować z pamięci to chyba chciałbym każdy mecz, który, który przegrywamy, bo to nie jest, nie jest fajne i ja, ja ogólnie jestem bardzo pozytywną osobą, lubię się, się śmiać, lubię, lubię żartować i nie lubię właśnie sytuacji, gdzie, gdzie coś idzie nie po naszej myśli i, i no jest takie rozgoryczenie. Ja nie lubię tego w sobie tłumić i jestem taki, że po prostu szybko staram się to wyrzucać z głowy, bo to przeszkadza moim zdaniem na dłuższą metę, bo nawet wracając do domu, co mi to da, jak ja będę ciągle zdenerwowany i yy, to tylko by się źle odbijało na, na rodzinie i tak dalej, więc ja jestem pozytywną bardzo osobą, więc yy, no myślę, że, yy, że ten najbliższy, po prostu każdy, każdy mecz, który przegrywamy, no to jest taki, który bym chciał wymazać z pamięci. Yy, a co do meczu, który najbardziej zapadł mi, pamiętam tutaj ten mecz w Stali, gdzie graliśmy z Podbeskidziem u siebie, który wygraliśmy dwa jeden, ja strzeliłem tam bramkę i to był taki mecz, który, który tak nas zbudował też bardzo i wiedzieliśmy już, że, no, że nie spadniemy z tej ekstraklasy, że już naprawdę zrobiliśmy duży krok ku utrzymaniu i to, to był, to był taki moment, który, który odciążył nas chyba jako drużynę i, i dostaliśmy takiego fajnego kopa.
Zbudował.
No ja właśnie głównie dlatego, że ja strzeliłem tą bramkę, no to, to na pewno fajnie wspominam, tak, wspominam ten mecz i, i myślę, że taki to byłby ten mecz, który bym wskazał.
Zostaje w pamięci. Jak już mówimy właśnie o meczach, to jakiego zawodnika z drużyny przeciwnej, który był taki zawodnik, który najbardziej zaszedł ci za skórę? Powiedzmy w dwóch kwestiach. W takiej, że musiałeś się namęczyć gdzieś tam z nim, żeby go pokryć, tak? Odbierać tą piłkę i napracować. No i taki, że powiedzmy gdzieś ci w jakiś sposób, nie wiem, dogryzł, coś tam powiedział i czy jest taki zawodnik.
To znaczy nie, nie wskazałbym takiego jednego zawodnika, raczej mi się nie zdarzyło na boisku, żeby, żebym miał taką sytuację. Nie przypominam sobie kompletnie. Troszkę nie spodobała, nie spodobała mi się sytuacja, jak oglądałem jakiś filmik z meczu Górnika Zabrze ze Śląskiem Wrocław, gdy Lukas Podolski tak, w niefajnych, bardzo w niefajnych słowach odzywał się do Exposito i to mi się bardzo nie spodobało, bo wydawało mi się, że to jest, że Podolski to jest jednak yy, No, piłkarz, który, który swoje widział, zdobył fajne trofea i, i ma klasę.
Mhm. Rozmowa tam o nie. Gdzieś mistrzostwo zrobił.
A zauważyłem w tym filmiku, że, że nie ma szacunku do rywali kompletnie i to mi się, to mi się bardzo nie spodobało. Nie lubię takich zachowań.
Okej, no właśnie, szacunek najważniejszy. Obecnie w barwach Stali rozegrałeś na chwilę obecną siedemdziesiąt pięć meczów. Czy jak spojrzymy sobie w statystyki za jakiś czas, to będzie ich już ponad sto.
No myślę, że tak, że, że, że powinny być, powinno być ponad sto tych, tych spotkań.
Czyli w przyszłym sezonie się widzimy na Solskiego jeden.
Mam nadzieję, że tak będzie. Tak.
Okej. Przed startem obecnego sezonu twoja umowa się skończyła. Niektórzy mówili, że biegasz po lasach. To już opowiadałeś trochę o tym w jednej z redakcji, ale na pewno nie wszyscy jakby czytali też ten wywiad. Jak to wyglądało, tak? Skończył się twój kontrakt, nie pojechałeś na obóz, tylko zostałeś tutaj, ale później można powiedzieć, że tak kolokwialnie powiem, z buta wszedłeś, tak, do pierwszej jedenastki i zacząłeś grać. Więc jakbyś rozwinął, jak to się stało, że jednak zostałeś, gdzie miałeś iść, jak to było?
No właśnie już opowiadałem na ten temat sporo, ale no mogę powiedzieć to jeszcze raz, bo to nie jest żadna tajemnica, więc mi skończył się kontrakt i ja też powiedziałem i trenerowi, i prezesowi, że, że to jest fajny moment w mojej karierze, żeby zrobić krok, krok do przodu i wiem, że wielu kibiców te, tego nie rozumie do końca. No i ja do końca znowu nie rozumiem ich, no bo nasze kariery są naprawdę na tyle krótkie, że powinno się korzystać z tej kariery jak najbardziej, wyciskać ją po prostu jak cytrynę, bo to jest jednak fajna przygoda w naszym życiu i nawet jeżeli zawodnik chce odejść z danego klubu, to nie znaczy, że on tego klubu, nie wiem, nie lubi już, czy, czy po prostu nie chce, nie chce w nim być z jakichś względów. To jest tylko czysto sportowa y, sytuacja, w której zawodnik chce się rozwinąć, jeżeli czuje taki moment. No i mm, ja czułem w tym momencie taki moment, że, że mogę zmienić klub y, na jeszcze lepszy. Y, tylko od razu też mówiłem w klubie otwarcie, że na pewno nie zmienię klubu na inny w Polsce, bo nie, na, nie zależy mi na tym, bo y, uważam Stal za, za fajnie rozwijający się klub i, i nie, nie widzę, nie widziałem na tamten moment czegoś takiego, że muszę zmienić klub na siłę w Polsce. Chciałem, chciałem zmienić klub na klub zagraniczny, bo to był mój priorytet. Miałem oferty zagraniczne, bo pojawiła się oferta z, z Uzbekistanu, na którą kilkukrotnie, którą kilkukrotnie odrzuciłem, no bo to też nie był kierunek pierwszego wyboru.
Gdzie chciałeś iść?
Na koniec okienka pojawiły się, pojawiły się Chiny i to była oferta bardzo fajna, bardzo ciekawa liga z kilkoma gwiazdami, gdzie, gdzie można się fajnie rozwinąć i nie ukrywając, no też po prostu fajnie zarobić, no bo to jest, to jest liga, liga już dobrze opłacana i, i to też na pewno miało jakieś, jakieś znaczenie. No ale tydzień przed wylotem do Chin, bo ja uzgodniłem już, już warunki kontraktu i tydzień przed, przed wylotem, no nawet nie cały tydzień, bo to było dosłownie pięć dni, ja miałem lecieć w piątek do Chin, a w poniedziałek dowiedziałem się, że, że żona jest w ciąży, więc no to było dla nas coś, coś wspaniałego, bo no trwało to u nas dosyć, dosyć długo, więc no to było naprawdę niesamowita, niesamowita informacja, jak żona mi powiedziała, że słuchaj Marcin, musisz coś zobaczyć. Pokazała mi test. Ja na początku nie uwierzyłem jej. Uznałem, że ten test na pewno jest zepsuty i, i tak, i weź, mówię, wyrzuć to, on jest na pewno nieważny i, i nie ma co się tym sugerować, nie ma co się na zapas cieszyć.
Pobiegłeś po drugi.
Od razu wsiadłem w samochód, pojechałem do apteki, kupiłem drugi test i no, też pokazał, że, że, że jest żona w ciąży i no mówię, to był taki moment, gdzie mówię, okej, nie ma szans, zostaję, zostaję z tobą i, i zajmujemy się tutaj wszystkim na miejscu do porodu i, i w przyszłości zobaczymy, może kiedyś się pojawi taka oferta, jeżeli się pojawi, będziemy myśleć, jeżeli nie, to trudno, będę się cieszył, że, że, że razem tutaj byłem przy żonie, kiedy rodziła, kiedy, kiedy była w, kiedy była w ciąży, bo to też nie jest łatwy okres dla kobiety i wiem, że potrzebuje bardzo wsparcia. No i zdecydowałem, że zostaję po prostu w Polsce. No i oczywiście zostałem w Stali.
I doprecyzujmy tylko jeszcze, że w klubie miałeś już wszystko jakby było dograne i to, co było ustalone powiedzmy przed startem rundy, nic nie było gdzieś tam zmieniane w ostatniej chwili.
Znaczy były informacje, właśnie pojawiały się, że tam było coś kombinowane. Nie, my z prezesem doszliśmy do, do porozumienia dosłownie kilka minut, więc po prostu dałem sygnał, że wracam, jestem i przyjechałem i, i nie było z tym żadnego problemu.
Okej. Po meczu z Piastem kamery telewizyjne uchwyciły moment, z którymś z zawodników z Piasta rozmawiałeś, tam się uśmiechnąłeś, zaśmiałeś. Niektórzy kibice stwierdzili, że no, nie widać tej złości w tobie. Już wspominałeś o tym, że to szybko to wyrzucasz z siebie, ale jakbyś mógł właśnie skomentować tą sytuację.
To jest sytuacja w ogóle yy, dla mnie trochę komiczna, bo akurat yy, tą sytuację opisuje osoba, która, yy, która nie powiedziałbym, że jest kibicem, tylko jest bardziej hejterem tego klubu, bo yy, każde informacje, yy, które udostępnia ta osoba, bo wiemy, jaka to jest osoba, bo kilku chłopaków z szatni mi to mówiło, I ja jestem trochę poirytowany tym, że, że taki człowiek uważa się za kibica Stali, negując każdą, każdą informację, decyzję i przedstawia ją zaraz w negatywny sposób. Ja nawet nie pamiętam kontekstu tej rozmowy z zawodnikiem, nawet nie wiem, który to zawodnik, bo nie widziałem tego, tego filmu, nagrania. Pewnie tak się zdarzyło, że się uśmiechnąłem, nie widzę w tym nic złego. To, to, że jestem zły na porażkę, oczywiście, że jestem, ale nie, nie będę chodził i płakał, czy machał rękami po, po, pod telewizję, żeby ktoś zobaczył z kibiców, że ale on jest rzeczywiście zdenerwowany i, i jak mu strasznie zależy na tym, bo to moim zdaniem to, czy mi zależy, to, to nie, nie polega na tym, żebym ja chodził i krzyczał, wyzywał, czy był smutny, czy płakał. Tylko ja staram się zawsze mieć podniesioną głowę. Mówię, ja staram się wyrzucać bardzo szybko y, takie sytuacje z pamięci. Y, a to, że uśmiechnąłem się akurat w tamtym momencie, nawet nie wiem, jaki był tego kontekst. Może coś śmiesznego powiedział mi ten zawodnik, nie wiem. No i czemu miałbym się nie uśmiechnąć, jeżeli on, on na przykład powiedział mi coś śmiesznego? Nie rozumiem w ogóle z tej sytuacji i y, no mówię, wiem, że ta osoba, y, ta osoba, która to robi, nie pierwszy raz nakręca taką sytuację. Ja rozumiem, że dla tej osoby pewnie liczy się Twitter i kliknięcia na tym Twitterze, bo tacy ludzie niestety teraz coraz bardziej funkcjonują w tym świecie. I no nie chciałbym się bardziej nad tym rozwodzić, bo mówię, to dla mnie to, to jest bardzo, bardzo brzydka sytuacja ze strony osoby, która uważa się za kibica Stali Mielec, bo w tych trudnych momentach to właśnie wtedy poznaje się prawdziwych kibiców i wtedy widać, kto wspiera klub, a kto kopie pod nim dołki, bo widać, że, że ten człowiek, bo to jest jedna osoba, która to robi i my w klubie wiemy o tym i rozmawiałem nawet na ten temat z Leo, który po tym meczu też z tą osobą na Twitterze wdał się w dyskusję, bo już nie wytrzymał. Ja mówiłem nawet do Leo, daj sobie spokój, nie rozmawiaj z takimi ludźmi, bo to nie ma sensu, on tylko się nakręca tym, że będzie hejtował, więc Więc no mówię, z mojej perspektywy wyglądało to tak, że ja byłem bardzo, bardzo zły na ten mecz, bo wiem, że ten mecz, jak i te poprzednie z Górnikiem Zabrze na przykład, no to były mecze na styku, które powinniśmy wygrać, no tylko brakuje nam tej skuteczności, która, która powinna, powinna dawać nam, dawać nam te zwycięstwa. To, że przegraliśmy, byłem bardzo zdenerwowany w sobie oczywiście, w szatni, później przez parę godzin siedziało to we mnie, ale no mówię, no nie będę schodząc z boiska płakał, bo, bo, bo przegraliśmy mecz. No, no przegraliśmy ten mecz, ale no nie mogę nic zrobić po meczu już, żeby, żeby ten mecz wygrać. Jestem zdenerwowany po każdym przegranym meczu, ale tak jak mówiłem wcześniej, staram się to szybko ze swojej głowy wyrzucać. A to, że się uśmiechnąłem akurat w tamtym momencie, to, to w ogóle mogło nie mieć związku i na pewno nie miało związku z naszą porażką.
Okej. To jeszcze jedno pytanie.
Chyba najważniejsze dla kibiców. Też są bardzo tego ciekawi. Niedługo zostaniesz szczęśliwym tatą. Chłopczyk czy dziewczynka?
No tak, jak już powiedziałem, będę, będę tatą i e, bardzo się z tego cieszę, bo tak jak wspominałem, e, ostatnie lata trochę były dla nas trudne i, i fajnie, że, fajnie, że żona, e, żona jest w ciąży i, i urodzi, mam nadzieję, bardzo zdrową i piękną dziewczynkę.
A imię wybraliście już?
Nie, imienia jeszcze nie mamy. Myślę, że to imię, z tym imieniem jest tak, że mieliśmy bardzo dużo imion, zanim, zanim żona zaszła w ciążę.
Każdy ma swoje?
Mieliśmy mnóstwo imion. Babcia żony miała, ma cały zeszyt zapisany z imionami. Każdy nam podpowiada, jakie to imię ma być, ale myślę, że wybierzemy to imię, jak już zobaczymy ją na świecie i wtedy, wtedy poczujemy, że to jest to i to nam pasuje do, do naszego małego skraba, więc to będzie fajne.
Dobrze, tak więc i żonie, i dziecku, i tobie życzymy dużo zdrówka. Później wyśpij się na zapas. <laughs>
No właśnie, żeby tak się dało. Każdy nam to mówi, ale chyba to jest niewykonalne.
Nie, z własnym doświadczeniem powiem ci, że nie. <laughs> Drodzy kibice, to było ostatnie pytanie do Marcina.
No właśnie.
Będziemy trzymać Marcina za słowo, żeby odnalazł to zdjęcie jeszcze w tej grzywce, <laughs> tak więc będziemy szukać.
Tak, poszukam tego, bo sam, sam jestem ciekawy, jak to teraz będzie wyglądało.
Okej, więc jak Marcin je odnajdzie, to na pewno wam je pokażemy. Dziękujemy za nadesłane pytania. Dzisiejszym gościem był Marcin Flis, zawodnik P G E F K S Stali Mielec. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.